Nazywam się Michał Kossakowski. Tematem mojej pracy było opracowanie algorytmu do segmentacji chmury punktów pod kątem wydzielenia obszarów o podobnej orientacji. A moim promotorem był profesor Robert Sitnik z Wydziału Mechatroniki, a konsultacji udzielali mi pani magister Saha Sunita, też z Wydziału Mechatroniki, oraz doktor inżynier Maciej Karaszewski, absolwent Wydziału Mechatroniki. Motywacją do powstania mojej pracy było zautomatyzowanie procesu skanowania 3D poprzez wykorzystanie wspólnego oprogramowania, czyli wykorzystanie jednego oprogramowania, które współpracowałoby z danym systemem skanującym. Dodatkową motywacją była ocena możliwości zastosowania algorytmu segmentacji w tym procesie. Takim punktem wyjścia mojej pracy był dwuetapowy proces skanowania zaproponowany przez doktora Macieja Karaszewskiego w swojej pracy doktorskiej. Proces ten polegał na dwóch skanach i pierwszy był wykonywany mniej dokładnie, ale dane z tego skanu były wykorzystywane, żeby rozplanować bardziej dokładny skan. Umożliwiało to uzyskać znacznie krótszy czas procesu skanowania przy zachowaniu tej samej dokładności, jeżeli nie uzyskując wyższej dokładności. I tutaj swoje zastosowanie znajdują algorytmy segmentacji, które grupowałyby punkty pod względem ich orientacji. I na podstawie tych informacji, na podstawie tych segmentów, uzyskanych segmentów, można by było rozplanować kierunki pomiarowe. Stąd cel mojej pracy, czyli opracowanie implementacji algorytmu segmentacji. Algorytm powinien uzyskiwać minimalną liczbę segmentów, co bezpośrednio przekłada się na minimalną liczbę kierunków pomiarowych. Dodatkowo algorytm powinien spełniać kryterium jakościowe w wysokości 90-100%. Innymi słowy, co najmniej 90% punktów powinno być wysegmentowanych. Założenia co do algorytmu powinny być takie, że dane wejściowe są w formie już zintegrowanych chmur punktów uzyskanych ze skanu wstępnego. Oczywiście powinny one też nieść ze sobą informacje o wektorach normalnych, które są wykorzystywane przez algorytm. Każdy segment powinien zawierać punkty o podobnej orientacji. Jest to ściśle powiązane z właściwościami skanu pomiaru dokładnego. Pomiar dokładny jest wtedy, gdy wektor normalny powierzchni, która jest mierzona, leży na tej samej prostej, co oś optyczna naszego systemu skanującego.
Ważnym krokiem przed opracowaniem algorytmu segmentacji było zdefiniowanie procesu przetwarzania danych, czyli określenie, jak dane należało przygotować przed samym krokiem segmentacji. Tutaj najważniejsze elementy to rekonstrukcja płaszczyzny, ponieważ dane pochodzące z skanu wstępnego zawierały nieciągłości. Te nieciągłości można było usunąć poprzez właśnie rekonstrukcję płaszczyzny, a potem taką zrekonstruowaną płaszczyznę można próbkować i osiągnąć ciągłą i spójną chmurę punktów. Do zaimplementowania algorytmów segmentacji i zastosowania procesu przetwarzania danych wykorzystano oprogramowanie Frames SDK, które jest przeznaczone do właśnie przetwarzania danych trójwymiarowych, a w którym wiele metod już było dostępnych. Natomiast metody niedostępne w tym oprogramowaniu zostały znalezione w oprogramowaniu Cloud Compare. W mojej pracy zdecydowałem się opracować dwa algorytmy. Algorytm NVH oparty na histogramie wektorów normalnych oraz algorytm RG, czyli oparty na rozrastających się regionach. Algorytm NVH polegał na skonstruowaniu histogramu uwzględniającego dwa kąty pomiędzy wektorem normalnym a osiami układu współrzędnego. Zakładając pewien układ współrzędny, jesteśmy w stanie poprzez te dwa kąty określić orientację wektora normalnego w przestrzeni tego układu. Algorytm rozrastających się regionów polegał na analizowaniu sąsiadujących ze sobą punktów poprzez porównanie ich wektorów normalnych. Wektor normalny punktu był porównywany do wektora normalnego regionu i jeżeli ten wektor nie odchylał się zbytnio niż zadany kąt, to punkt ten był zaliczany do regionu. I w ten sposób regiony się rozrastały, a rozrośnięte regiony były łączone w segmenty. Do oceny zaimplementowanych algorytmów zdefiniowano trzy parametry oceny. Pierwszym parametrem była liczba segmentów, drugim parametrem był błąd segmentacji, określony jako stosunek liczby punktów nienależących do żadnego segmentu do całkowitej liczby punktów oraz czas obliczeń w sekundach.
Algorytmy były testowane na dwóch rodzajach danych. Na danych symulacyjnych wytworzonych sztucznie poprzez oprogramowanie i na zeskanowanych obiektach 3D. Przechodząc do analizy wyników dla zaimplementowanych algorytmów, okazuje się, że algorytm rozrastających się regionów radził sobie znacznie gorzej niż algorytm NVH, który dla tych samych zeskanowanych obiektów osiągnął o wiele większą liczbę segmentów i o wiele wyższy czas obliczeń. Natomiast opracowane algorytmy spełniły kryterium jakościowe i obydwa algorytmy nie uzyskały błędu segmentacji wyższego niż 10%. Oba algorytmy uzyskały też czas obliczeń mniejszy niż 1 minutę, więc tutaj jest to akceptowalne z perspektywy czasu trwania całkowitego skanu, który potrafi trwać nawet 16 godzin. A z przyczyny dużej liczby parametrów wejściowych algorytm rozrastających się regionów trudno jest dopasować do skanowanego obiektu. Tutaj złożoność tego algorytmu też miała wpływ na jego wyniki, jeżeli chodzi o uzyskaną liczbę segmentów i też czas obliczeń. Także tutaj można stwierdzić, że algorytm NVH jest znacznie bardziej uniwersalny. Natomiast świetlana przyszłość przed nami i myślę, że testowanie tych algorytmów na zestawionym systemie skanowania, jak i dogłębne testowanie wpływu poszczególnych parametrów tych algorytmów na wyniki jest w stanie nam powiedzieć więcej o tym, jak takie algorytmy projektować i myślę, że pomoże odkryć inne zastosowania tych algorytmów, nie tylko w dziedzinie przetwarzania danych trójwymiarowych. No a oczywiście wesprze dalsze prace nad rozwijaniem zautomatyzowanych systemów skanujących 3D. Dziękuję za uwagę.